Siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Shark Bite, wersja na Robloxie. Ogólnie chodzi, żeby zabić rekina i przy tym przetrwać. Dziękuję wam również za tak duży odbiór odcinku z 5M-a. Piszcie, z czego chcecie jeszcze odcinki. Zachęcam was również do subskrybowania tego kanału, zostawiam łapeczkę w górę, jak i również subskrypcji. Zapraszam was również na kanał mojego kolegi Filipa, do którego link będzie w opisie. Tak więc my już czekamy, aż się czas skończy, tak więc będziemy się widzieć po krótkim cięciu. Okej, tak więc widzimy się po krótkim cięciu. Dajemy sobie na to, że na to niby głosujemy. I mamy teraz losowanie, które jest rekinem. Jest tutaj ten oto, on miał największy, nie, nie miał największy. Mamy swoją łódkę. Tak więc, no co wam mogę powiedzieć? Czekamy te 10 sekund do rozpoczęcia rundy. 2, 1, 10, 9, dobra, mamy. 4, 3, 2, 1. Rekin został uwolniony. Naszym zadaniem jest go oczywiście zabić, a jego zadaniem również jest nas zabić. Nie wiem, w okolicach, w których wypłynął. O bo, o ja cię popierdolę, panie, ratuj. Czy postawisz tą łódkę? To nie postaw się, no. Kurwa, co ja narobiłem? Tak, może tak. Jak to postawić, gówno? Dobra, czekamy z tej łódki. Nie postawimy ją chyba. Może ktoś nas uratuje, a tak to sobie patrzymy tutaj pod wodę, czy rekin płynie, czy nie.
Zapłyniemy sobie tam do tamtych ludzi. I chuj, rekin jest blisko. A ja to dla niego taka kurwa przynęta. Spróbujemy jeszcze raz postawić może tą łódkę. Nie ukrywam, ale przydałoby się ją postawić. Bez łódki to ja panie nic nie zrobię. Kurwa panie, jak to postawić? Panie przymierz. Szybko panie przymierzaj i strzelaj w niego. Dobra, żyjemy, żyjemy. Trochę mu tam obrażeń zadaliśmy, ale jakoś nie za dużo. Może ktoś nas zobaczy teraz. Tam jest rekin, bo widać, jak się łódka rozwala. I ludzi również. No łódka to mnie w sumie trochę uratowała. Ważne jest też, że nas nie zabił. Damy sobie, przyładujemy i czekamy na następną okazję. No i co? Chyba ja mu najwięcej zadałem obrażeń tą swoją bronią. Miałem broń dosyć dobrą. Tutaj to mogę sobie stać, bo to tylko on tył mi odgryzł. A tak to jest ogólnie chyba wszystko git. Kurwa mać, co ja mam teraz zrobić? Popłynąć, nie popłynę. Helikoptery odlatują. A co ja mam, panie, zrobić w takiej sytuacji? Bo już kurde, o, rekin został pokonany, no i zajebiście. O, pierwszy jestem. No i zajebiście, tak to się widzowie robi.
U mnie piszcie również komentarze, z czego chcecie te odcinki. Z miłą chęcią wam nagram, jeżeli będę tylko w stanie. Losowanie na rekina. Mamy teraz 8%, jak można zauważyć. Jest cena to taka, nie wiem, czy to pan, czy to pani. Dobra, mamy sobie łódeczkę, byle teraz tylko nie wywalić tą łódką. Dobra, panie, dawaj mi to. Dawaj mi, panie, tą łódeczkę moją. No panie, no dawaj, dobra, jest. Respi na łódeczkę. Ciągamy broń. Wjeżdżamy troszkę. Rekin zostaje uwolniony. I tak. O kurwa, dobrze, że teraz pokazałem, już by była łódź do góry nogami. Liczymy sobie światełka w łodzi. Więc to światło to tyle daje, ale dobra, niech będą łączone. Stąd ten rekin gdzieś wypłynął chyba. No ale tam nic nie widzę. No, że ani rekina nie widzę, ani rekin chyba nikogo z naszych nie zabił. A my go tu znajdziemy, widzowie. Nie z takimi rzeczami sobie radziliśmy. No, gdzie ten debil? Co to tam jakaś kuba gromada kaczek płynie o tam? Ja nie mogę go znaleźć. Ktoś mu tam jakieś obrażenia zadał. O, łódź do góry nogami. No to o czym to może świadczyć? Pusto jest, dobra. A rekina jak nie widziałem, tak go nie widać. O, już jest blisko. Jest. Przeładowujemy. I strzelamy. O cholerka, o cholerka, o cholerka. Dobra, ale ważne, że łódź żyje w miarę. Tutaj łódź pod nas podpływa.
To wsiadam. Moja łódź już niestety jest nie do jazdy, ponieważ silnik jest odgryzione. Zaraz jestem tak jakby pasażerem. Jedziemy dalej go szukać. Tam jest, tam jest. Kurde, no nie w tą stronę jedziecie, w tamtą. Nie widzicie to rekina, ja pierdolę, jakie debile. Ja go chcę zabić, ludzie. Nie widzowie, tylko ludzie. No i chuj, zaparkowane. O, czekaj. Dobra. Oni, co one robią? Co one odpierdalają, tak szczerze się pytam. Nie jedźcie. Aha, one chcą mnie zwalić, kurwa. Dobra, dostał. Nie. No i zajebiście, rekin został pokonany. I znowu jesteśmy na pierwszym miejscu, dosyć dobrze nam idzie. Nie wiem, czemu tutaj nie pokazuję mojego skina. Chyba dlatego, że koszulki nie mam. Robuxy już w sumie mam zarobione, tylko czekam, aż mi przyjdą. Ogólnie mogę wam nagrać odcinek, jak zarabiam Robuxy. Myślę, że będzie to dosyć ciekawy odcinek, ponieważ duża większość nie może po prostu sobie pozwolić na zakup. No i zajebiście. No i mamy z powrotem swoją łódź. Gramy sobie jeszcze z jedną rundę. Może albo dwie. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynajmy. Dobra, mamy. Wyciągamy sobie broń, przeładowujemy na szybko. Rekin zostaje uwolniony. O kurwa, jaka panie panterka wypłynęła. Znajduje się gdzieś tutaj blisko nas, bo stąd wypływa. Trzeba go tutaj szybko jakoś zlokalizować. Ja pierdalaj tą kaczuszką, kurwa.
No panie, co pan robisz tą łódką? O kurwa, majster mi wskoczył na łódkę. Dobra, gdzie ja ich mogę kurwa szukać tego rekina? Dobra, nie mogę znaleźć zbytnio. Dobra, szukamy, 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 widzowie. No i to są te ludzie, co mi przedtem pomogli, chcą mnie zabić. Spierdzie. O kurwizna. Takim może najszybciej sposobem tak już postawię. No, wypływam, wypływam, wypływam. Już gościu na mnie czeka jakiś. Dobra, jest łódź. Żeby ona umiała ogarnąć się. Dzięki, dzięki, dzięki. Siadaj i jedź. No i tam gdzieś jest rekin, nawet to pokazuje, no kurwa, no jedź tam. Ja cię pojebie, co on robi? Ja nie wiem, czy ludzie są upośledzeni, czy one po prostu nie umieją opanować łódki. Mówi to osoba, która tak kończy jego łódkę. Dobra, ale nie było tematu, panie. Dobra, jedziemy. Ja pierdolę, nie wiem, jakby bez klawiszów WSD grał. Tylko WS ma. Dobra. On ucieka, no ja cię pojebie. Dobra, 4 hity dostał. Przeładowujemy, jedzie do nas. Czy leci, leci, leci. Dobra, pokonany, zajebiście. Tym razem jesteśmy drudzy. Wiecie, czy wam się ogólnie podobają odcinki z tej oto typu gier. Gramy sobie jeszcze jedną rundę, może akurat będę rekinem, żebym wam pokazał, jak to jest być również rekinem.
Mamy prawie że najwięcej procent. O, jesteśmy rekinem. Zajebiście. To wam pokażę, jak to wygląda i po prostu zakończymy ten odcinek. Dobra. Panie, szybko mi to, panie, dawaj. Nie wiedziałem, będzie się widzieć po krótkim cięciu. Okej, tak więc widzimy się już po krótkim cięciu. Na pierwszą osobę. No i pierwsza osoba zjedzona. Chyba. Tak, zjedzona. Szukamy. Tyle dobrze, że mniej więcej wiem, gdzie one są. Na mapie się znajdują. Wynurzymy się, zobaczymy, co tam się dzieje. Sprint, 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 sprint. Dobra, zjedzone. Zjedzone. Zajebiście. I tutaj jeszcze tutaj jest. O, jest łódeczka. Zajebiście. O Boże, jest i ludzi. A szybko czas jest. Szybko, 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 szybko. Dobra, i sprint, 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 sprint. Dobra, zjedzone. Jest tu jeszcze ktoś? Tutaj w tym miejscu nie ma. Jest jeszcze jedna osoba, z tego co widzę, ocalała. Tam jest chyba. A tutaj jest. Znowu jam. No i wygraliśmy. Rekin wygrywa. Tak więc myślę, że na tym możemy zakończyć ten odcinek. Trzymajcie się ciepło, do następnego i cześć. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę. Cześć.